Skąd pan przyleciał? Słucham. Skąd? Z Wielkiej Brytanii. Na długo? Przez lotnisko codziennie przewija się niezliczona liczba pasażerów. Olivia i Timor sprawdzają podróżnych w hali przylotów. Skąd pan przyleciał? Z Francji przez Amsterdam. Stojąc w punktach kontroli, trzeba bardzo szybko przetwarzać kluczowe informacje. Ludzie denerwują się na nasz widok, ale to nie znaczy, że przewożą coś niedozwolonego. Im dłużej wykonujesz tę pracę, tym większe zdobywasz doświadczenie. Trzeba wypatrzeć tych, którzy faktycznie coś przemycają. Skąd leciał pan do Amsterdamu? Z Kolumbii i Panamy. Przewozi pan żywność? Nie. Żadnych owoców, warzyw, leków. Tylko klopsiki i słodycze. Prześwietlimy bagaż. Bagaż miał oznaczenie PTY, a przyleciał z Kolumbii. Stąd moje zainteresowanie. Proszę położyć walizki na taśmie. Sprawdzam go, żeby przekonać się, czy mówi prawdę i nie przewozi czegoś niedozwolonego. Chciałbym zajrzeć do tej dużej walizki. W małej nic nie ma. Proszę wziąć wózek i położyć ją z drugiej strony. Tutaj. Dobrze. Patrząc na obraz, trudno stwierdzić, co to za przedmioty. Aby zaspokoić swoją ciekawość, postanowiłem otworzyć walizki. Mydło i powidło, tak. Przeglądam bagaż, żeby zobaczyć, jak niektóre przedmioty z ekranu wyglądają w rzeczywistości. To kibillardowy. Dobrze pan gra? Tak, gram niemal codziennie. A to co? Do mieszania z marihuaną i kokainą. Na lotnisku Timor zatrzymał mężczyznę przylatującego z Kolumbii. I znalazł coś niezwykle interesującego. Co to do mieszania z marihuaną i kokainą? Z kokainą? Na przyrost mięśni. Przyrost mięśni. Wolno to przewodzić. Zawsze przewożę. Zawsze sprawdzimy, czy to dozwolone. W niektórych krajach marihuana i kokaina są legalne i na opakowaniach widnieją odpowiednie nazwy. Wydaje mi się jednak, że do Szwecji nie można ich wwozić. Znalazłem marihuanę i kokainę. Sprawdzisz, czy buteleczki zawierają coś nielegalnego? Jasne. Oliwia sprawdzi zawartość butelek. Tester, którego używa, potrafi wykryć wiele rozmaitych substancji. Sprawdźmy. Kreska obok substancji oznacza wynik negatywny. Brak kreski natomiast to pozytywny wynik. Kreski pojawiły się obok morfiny, amfetaminy i metamfetaminy, czyli flakony nie zawierają tych substancji. Pojawiła się też obok THC, czynnej substancji w konopiach. A to oznacza, że butelki nie zawierają w ogóle THC. Co jest w pudle? Czyli, proszę ze mną, sprawdzimy to pudełko. Dobrze. Mięso muszę skonfiskować. Przybywający z Tajlandii bardzo często przywożą żywność. Świeże chili skonfiskuję. To też tego nie można wwieźć do Szwecji. Owoce. Odebrana żywność zostanie zniszczona, co często wywołuje silne reakcje. Brak znajomości zasad nie stanowi jednak wytłumaczenia. Jeszcze trudniej jest wtedy, gdy jest bariera językowa. Sprawdźmy to. Małe karaluchy? Co to jest? Jedzenie. Jakie? Je? Ser. Dobrze. Przylatując spoza Unii... Rozumie pani? Zna pani szwedzki? Nie. Użyję więc rąk. Zakazane. Widzi pani? Żadnej żywności. Kobieta zna tylko tajski, więc trudno się z nią porozumieć. To chyba żaba. Prawdopodobnie. Żaba? Gestykulacja też nie pomaga. To ryba? Może ją pani zatrzymać? Kobieta może zatrzymać część żywności, lecz w pudle jest jeszcze kilka ciekawostek. Mrówcze jaja, tego jeszcze nie widziałam. Widziałaś mrówcze jaja? Są dozwolone. Naprawdę? Tak. Można mieć do 5 kg. Tak? Dobra. Mogę spojrzeć? Tak.